Magia świątecznej gwiazdy. W małym górskim miasteczku o nazwie Gwiezdny Zakątek mieszkała Emilka, ośmioletnia dziewczynka o złotych włosach i błyszczących jak gwiazdy oczach. Jej najlepszym przyjacielem był Franek, rówieśnik o czarnych, rozczochranych włosach i marzycielskim spojrzeniu. Dzieci mieszkały w sąsiednich domach, a ich ulubioną zabawą było obserwowanie nocnego nieba i wymyślanie historii o gwiazdach. Tego roku święta Bożego Narodzenia miały być inne niż zwykle. W miasteczku od dawna krążyła legenda o magii świątecznej gwiazdy, najjaśniejszej gwieździe na niebie, która spełnia jedno życzenie każdego, kto uwierzy w magię i jest gotów uczynić coś dobrego. Emilka i Franek często rozmawiali o legendzie, ale Franek był sceptyczny. To tylko bajka, powiedział pewnego wieczoru, gdy siedzieli na wzgórzu owinięci ciepłymi szalikami. Może i bajka, odpowiedziała Emilka z uśmiechem, ale każda bajka kryje w sobie trochę prawdy. W miasteczku trwały przygotowania do świąt. Ludzie dekorowali domy, piekli pierniki i ubierali choinki. Jednak nie wszystko było radosne. Pan Karol, samotny starszy człowiek mieszkający na skraju lasu, nie miał pieniędzy na świętowanie. Jego dom był ciemny, a ogród zasypany śniegiem. Dzieci słyszały, że dawniej pan Karol był mistrzem pieczenia pierników, ale od wielu lat nikt nie widział go uśmiechniętego. Pewnego wieczoru Emilka spojrzała na gwiazdy i powiedziała do Franka: Wiem, o co poproszę magię świątecznej gwiazdy. O co? Zapytał Franek z niedowierzaniem. O szczęście dla pana Karola, ale najpierw musimy mu pomóc. Żadna magia nie działa, jeśli sami niczego nie zrobimy. Franek, choć wciąż sceptyczny, zgodził się pomóc. Dzieci przez kilka dni zbierały drobne monety, sprzedając własnoręcznie zrobione ozdoby świąteczne. Kupiły za nie składniki na pierniki i zapukały do domu pana Karola. Starszy pan, z początku zaskoczony, w końcu uśmiechnął się nieśmiało, gdy zobaczył ich zapał. Dawno nie piekłem pierników, powiedział, zapraszając ich do środka. Razem spędzili całe popołudnie, piekąc pierniki, które później dzieci rozdały mieszkańcom miasteczka. Wieczorem, zmęczeni, ale szczęśliwi, Franek i Emilka wrócili na wzgórze, by spojrzeć na niebo. Wtedy zobaczyli świąteczną gwiazdę, która świeciła jaśniej niż kiedykolwiek. Powiedz życzenie, szepnęła Emilka. Chcę, żeby pan Karol zawsze miał wokół siebie ludzi, którzy go lubią, powiedział Franek. Emilka uśmiechnęła się. I ja chcę tego samego. Następnego dnia wydarzyło się coś niezwykłego. Mieszkańcy miasteczka, zachwyceni piernikami i historią pana Karola, zaczęli go odwiedzać. Zorganizowali dla niego prawdziwe święta, pełne ciepła i radości. Pan Karol znów poczuł się potrzebny. Franek, widząc radość w oczach pana Karola, przyznał: może jednak magia istnieje.
Magia to dobro, które przekazujesz innym, odpowiedziała Emilka. Magia świąt nie polega na życzeniach, ale na czynach. Największe cuda zdarzają się wtedy, gdy otwieramy serca i pomagamy innym. Świąteczna gwiazda przypomina, że każdy z nas może być jej światłem. Wystarczy odrobina dobra i wiary.